Oczywiście jest w tym sporo racji, że nasi rządzący wcześniej liberałowie prozachodni rozumieli liberalizm bardzo powierzchownie, że zbyt późno zaczęli wprowadzać socjalne korekty, zbyt późno się zaczęli troszczyć o dobrobyt zwykłego szarego człowieka. To wszystko jest prawda, ale to wszystko jest przeszłość. W tej chwili mamy do czynienia z wrogiem, a media cały czas próbują udawać, że to nie jest wróg, że cały czas mamy sytuację sprzed 2014 roku, że żyjemy w normalnym państwie, w którym media sobie raz krytykują władzę, raz opozycję, no bo są bezstronne. Na froncie w Ukrainie, gdzie z jednej strony strzelają Rosjanie do Ukraińców, z drugiej strony bronią się Ukraińcy, nie można być bezstronnym. I my w tej chwili jesteśmy w podobnej sytuacji. Jesteśmy też obiektem wojny, tyle że hybrydowej. Kiedy mamy do czynienia z potworną machiną złodziejstwa, zdrady i zniszczenia, jaką jest PiS, to nie możemy siadać okrakiem na barykadzie i bawić się w jakiegoś takiego pajaca, który kopie raz walczących jednej, raz z drugiej strony i wyobraża sobie, że jest arbitrem, który stoi ponad tym wszystkim. Ktoś taki jest tylko pajacem i ktoś taki staje się sojusznikiem zła, bo niestety po jednej stronie z tych barykad jest zło, a po drugiej kulawi, niedoskonali, ale jednak obrońcy dobra.
Reset Obywatelski.